Ruszamy, kolejna rozgrywka. Tym razem mamy decydujący mecz w grupie A. No fajnie, bo trafiliśmy trochę tak na, na samą końcówkę. Może będą dodatkowe emocje z tym związane. Jeszcze tylko jedną rzecz szybko sprawdzę. Tymczasem mamy oczywiście Niba w górnym lewym rogu, natomiast w dolnym prawym jest Rudy. Lecimy, lecimy. Widzę, że Rudy zaczyna od proxy, już ukrywa swoją fabrykę. Pięknie. E, sekundkę, ja tu posprawdzam jeszcze cały wynik, bo muszę się po prostu upewnić. Dobra, Neeb z punktem. Super. Wszystko się zgadza. Możemy spokojnie oglądać. Teraz tak, pierwsza sprawa. Czy Neeb wysłał jakiegokolwiek zwiadowcę? Nie wysłał. Duże. To jest całkiem duże. Co ciekawe, Neeb zaparkował tak, jakby chciał coś tutaj ukrywać. I to może być proxy D T Shrine i proxy Gateway. Jak najbardziej. Czyli taktyka, którą Zest trochę spopularyzował w ostatnim czasie. No przed chwilą też widzieliśmy, jak Showtime grał na, na Hero Marina, D T Shrine'a. Minimalnie inaczej, bo Showtime zrobił też ukryty Twilight Council na mapie, a Neeb mam wrażenie, że zrobi Gateway Shrine'a i, i do przodu. Bardzo ciekawe, czy się doszuka ten Reaper czegoś. Tutaj stoi proba. <laughs> To jest ważne. Jak się doszuka, no to piękna sprawa. Tak, tak. Potem komentuję grupę D z Serralem, Raynorem, Zestem i Pti Drogo. No i tak jak mówiłem, Proxy D T Shrine, za chwilę też Gateway. Tak jest. Wszystko jak u Zesta. Dobrze. Lecimy. No liczę trochę na uThermala, że nam zrobi trochę bliższe spotkanie, ale nie wiadomo, no bo to każdy... O! Każdy jeden może przegrać na Dark Templary, a tu <laughs> każdy jeden okazuje się, że może i na Cyklona oberwać. No to co, no bije mu proby, no i tyle. Jedna, za chwilę kolejna. Ach, jak ładnie je sobie obija. Oj, nie wiem, czy atakowanie adeptki to jest to, co on powinien robić, ale i tak, bardzo ładnie. No i teraz ucieka. No ale wiecie, nie podobijał probek, które zaczął bić. Można by się kłócić, czy tak fantastycznie idzie, ale nie ma baterii. Będą za to dwa stalkery. Bardzo dobre jest tutaj stanie na rampie, bo w momencie jak cyklon się załączy na stalkera, to można uciec. Pytanie, czy będzie skan użyty? Nie, nie będzie żadnego skana. No ładnie pogroził uThermal. Troszkę obił przeciwnika. Ło! Piękna sprawa. mister Draku X. Bardzo dziękuję. Piękna sprawa, jak ten Dark Templar nawet. Dzięki wielkie za hojność. No widzę, że się nie patyczkujesz od razu z grubej rury. Dobrze.
Dziękuję bardzo, mister Draco X. Teraz tak. Zauważył smugę na ekranie uThermal i już po samej smudze wiedział, że wbija się Darkiem Neeb. Bardzo dobra uwaga. No, teraz dalej się musi wpatrywać, bo to kolejny Dark Templar idzie. Czy jest skan, czy nie ma skana? Nie ma. Pięć energii jeszcze potrzebuje. Cztery, trzy, dwa, jeden i skan, czy nie skan? Chyba skan. Teraz już może, tak. Jest pewność, że ubije tego Dark Templara. Trzy S C V to niewiele za, za tyle Dark Templarów. Ale zauważcie, że nie ma turreta, bo jeszcze się eBay nie skończył i nie da się budować turreta. No, czy zniszczy Siege Tanka? Nie, znowu idzie po S C V-kę. O, jak ładnie strzelił sobie w Marina uThermal, żeby... Ach, tak jak w tej jednej misji treningowej. Niszczy, strzela we własne jednostki, żeby obrażenia obszarowe Siege Tanków zniszczyły <laughs> Dark Templara. No tak, no bo w sumie jak Dark Templar podejdzie do S C V-ki, to ona i tak za chwilę zginie. Także to mądre. No, we własnego Siege Tanka to bym już nie strzelał. Nawet jak Dark Templar jest obok. To się może fatalnie skończyć. No i teraz jest kolejny skan. Halo? Skan? Nie, nie skan, skan, nie skan. Nie skanuje? A, chcę podejść z powrotem do tureta. O! Prawie! Pięć punktów życia. Co za mecze w ogóle się nam trafiają? Co za sytuacje. Tak, tak, do, doszło wszystko, mister Draku. Dzięki. Tak, opóźnienie jest dziewięćdziesiąt sekund, dlatego taka, to nie wiadomo, czy, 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 czy doszło, czy nie doszło. Ale jak bot na czacie wypluł wiadomość, to wiadomo, że Gucci. Wszystko dobrze. Dark Templar ledwo ocalały, znowu wkracza, ale teraz jest turet, więc chyba się nic nie uda nim zdziałać. Ale <laughs> uThermal ma dwadzieścia cztery S C V do pięćdziesięciu probek, ale ma duży oddział, ma odłożone oczywiście skany. Broń Boże, nie może rzucać mułów, no bo jak rzuci muły, to nie będzie w stanie wykryć Dark Templarów przeciwnika. No i wchodzimy, wchodzimy. Oj, bardzo mocne to wojsko uThermala, teraz Immortal nawet wzięty na celownik, ale nie będzie w stanie go dobić jeszcze. uThermal, teraz Warpism, Warpism, Warpism! O, jak fatalnie, Neeb użył hotkey do całej armii. Tutaj się już uThermal obronił. Ej, jest potencjał! Rudy puszuje. Rudy atakuje. Kolejny czołg oblężnicy, oblężniczy jest dobrze ustawiony. Pamiętajmy, że baterię można aktywować w te super baterie. Ale to tylko na czternaście sekund. Wtedy bardzo mocno leczy. Nie zużywa swojej energii, ale no trzeba to respektować. Chociaż jak cztery czołgi przyładują w kolosa, na pewno trochę się będzie musiał wycofać Neeb. Czy on jeszcze... Tak, on jeszcze dwa czołgi dosyła, to będzie łącznie aż sześć czołgów. A to są głównie z kolosy, stalkery, no i kilka zelotów, ale bez szarży te zeloty, więc obecna liczba Marines chyba się sprawdzi. A do tego Stimpack, pamiętajmy, że też w posiadaniu uThermala jest. Nie powinno oczywiście podchodzić Marinami, no bo kolosy je szybko zmielą. Ale za to czołgi, myślę, że nawet po dwa mogłyby teraz podjeżdżać. Jest agresja, czy będzie aktywowana ta bateria? Nie, jeszcze nie. Celuje, wycelował pierwszego kolosa, drugi też bardzo prędko zniszczony. No genialnie. Cały na niebiesko uThermal. Wjechał i wygrał. G G jeden jeden.
Po prawej stronie uThermal, po lewej Neeb, Holandia kontra Ameryka, Neeb oczywiście z Ameryki. Mark Szlapi pięknie wyciągnął tę ostatnią grę, bo już no, ekonomicznie to był naprawdę w szambie. Miał tylko dwudziestu paru robotników, Neeb miał pięćdziesięciu, ale Neeb miał małą armię. Dobra, jak wygląda sytuacja w ogóle w tej grupie? Tak, z pierwszego miejsca awansował Innovation, pokonał uThermala i potem Neeba, chociaż ledwo wygrał Innovation z Neebem trzy dwa. Armani, koreański zerg, odpadł pierwszy. Z uThermalem miał trzy dwa. No to uThermal tutaj ostro wojuje o awans. Ostro walczy, jest poświęcenie. Dla Neeba to nie była taka w sumie też prosta grupa, no bo się właśnie z innowacją siłował, ale pięknie pokonał Armaniego Neeb trzy zero. Armani to jest taki koreański zerg. Taki, no dobry, na pewno dobry zerg, ale nie jest to taka absolutna topka Koreańczyków. Jeszcze będę pokazywał Serrala? Tak, tak, tak. Reynora, Serrala, Zesta i Petit Drogo. O co chodzi z tym, że na Twitchu nie można muzyki puszczać i wywalili wszystkie zapisane streamy? No to wyrzucenie streamów to jest akurat yy, bezpieczeństwo, żeby nie dostać bana za to, że jakieś tam właśnie utwory są na klipach czy na nagraniach z przeszłości. Utwory, przez które można by dostać banicję. No i teraz każdy musi kombinować z tą muzyką, jak, jaką tutaj sobie ją włączyć. W ogóle są takie gry, na przykład Euro Truck Simulator, że jeździ się tirem i tam się robi różne zlecenia. Wozi się wózki widłowe, deski albo inne pampersy. I tam można sobie włączyć radio. I to te popularne radia polskie, tam no znacie pewnie różne radia polskie, to, to tam jest wręcz cała lista. Jak się odpali takie radio, jakbym grał na przykład właśnie w Euro Truck City Simulator, jeździłbym sobie tym tirem, włączyłbym to radio w grze i potem ktoś by na przykład zrobił klipa albo było, byłoby nagranie dostępne, to mógłbym za to dostać bana. No bo to jest normalne, takie radio, takie prawdziwe, wbudowane w grę. Żeby oddać realizm pracy kierowcy. Znaczy super, jakby gra jest super, bo no, no jest tak właśnie... Nie, nie bez powodu niektórzy tam jeżdżą tysiące tych kilometrów. Ale no tylko taki przykład, że można za takie coś też dostać bana już. Niby grasz w grę, ale muzyka nie twoja. Oczywiście sporo gier ma własną ścieżkę dźwiękową, nie tylko dźwięki, ale też muzykę, między innymi StarCraft. To co teraz słyszycie, no to jest... Teraz są tylko dźwięki, czyli na przykład zbieranie minerałów, nie wiem, strzelanie, lądowanie, wyrzucanie jednostki z Warpizma. A teraz? Teraz jest jeszcze muzyka i ta muzyka właśnie jest StarCraftowa, więc jej można spokojnie używać. Tutaj się nikt nie przyczepi. Nie muszę wam wrzucać żadnych dziwnych bitów.
Także zależy, co to jest za muzyka w grze, ale za nią też można dostać bana, jeżeli ktoś się przyczepi. A się ostatnio właśnie sporo podobno tych różnych firm przyczepiło do Twitcha, dlatego taki pogrom. Dobra. Helion wjeżdża, ładny zwiat. No i do tego, do tego jeszcze jakieś tutaj obrażenia będą robione. No ja, no ja wierzę trochę w uThermala, a niech spróbuje. Może się uda wygrać. No to nie był zły początek, dwie proby, ale czy on chwileczkę, czy on zobaczył tego pylona, jeszcze mnie interesuje. No dobra, zobaczył, więc widział, że nie ma tu technologii. Neeb robi w ogóle Robo trzy gate. Tak, aha! Bo ja strzelam, że Neeb może, ale no kurczę, jakby się spodziewał agresji przeciwnika, to by zrobił baterię, więc się nie spodziewa, czyli on sam chce teraz wykonać agresję, ale w ogóle dziwny taki defensywny ten build. Czy mocny, to się zaraz zobaczy. Mocny to może być zrzut min do bazy Protossa. Chociaż jak tak patrzę na tę obronę uThermalową, to tylko bunkier i kilka jednostek, więc jakby dobrze się tutaj zwarpować, to jak najbardziej Neeb mo- może to ugrać. Kiedy stream z jazdy tirem? <laughs> No tak. Jak ładnie zakopuje, tak na krawędzi, tak żeby może nie zauważył. O, piękny strzał, pięć probek. Najlepszy możliwy strzał ten, tej miny. Więcej nie dało się nią z tej pozycji ustrzelić. Ale tak samo protoss, pięć S C V ubitych. No i trzeba teraz biegać, mikrować, kombinować. Przede wszystkim się starać. No nie mów, że kolejny wystrzał. I teraz w tę probę, w tę probę. O, jak pięknie siadło. Znowu pięć probek. Najlepsze możliwe wystrzały zrobił uThermal, ale też nim świetnie się odgrywa. O, warpizm, warpizm. Nie, dobra, nie zostanie zniszczony, ale jak dużo muszą, muszą biegać ci Marines. O, jest kolejny wielki drop, tym razem aż cztery miny. Eksplodują, eksplodują. Aj, dwadzieścia probek zniszczone, jak się licytują, kto więcej. piętnaście S C V, szesnaście i nawet siedemnaście. Jeszcze jedną złapał. Więcej, ale jest w końcu Wiking. No i Wiking na pewno się sprawdzi. <laughs> Jeszcze miny mu zakopuje na twarzy uThermal. Coś pięknego. Widzę, że Neeb miał detekcję, więc wyłączył niektóre z tych min, ale tu jeszcze jedna pozostała. Czy leci po nią protoss? Nie leci. Ale to już... O, trzy probki! Znowu najlepszy <laughs> możliwy wystrzał tej miny. No bogatemu tej byk się ocieli. Rudy, brawo Rudy. Naprawdę coś pięknego. dwadzieścia trzy S C V do dwudziestu pięciu probek. No takie gry się nie zdarzają prawie w ogóle. W końcu doleci obserwerem. Zniszczy tę jedną minę, która ubiła łącznie aż dziesięć probek. Może jeszcze raz zerknijmy na straty. tysiąc sześćset do, do dwóch tysięcy. Ale bardzo ważne też, że Warpizm został zniszczony. Teraz nic nie zagraża.
Nie zostało opracowane, pamiętajmy, szybkie zakopywanie do min, tylko sama zbrojownia jest, ona powoduje, że miny zostają niewidzialne po wybuchu. To jest nowy patch. Takie zmiany zaszły. No, do dobrej, do dobrej bazy leci uThermal. W ogóle ten obserwer, jestem ciekaw, czy on nie wleci w tureta. <laughs> No, tak troszeczkę, prawie, prawie. No i dobra, teraz wchodzimy. Ach, w dwa miejsca, więc jednak zaryzykował. O, nawet wystrzał, ale tylko dwie proby. No i teraz z drugiej strony. Wchodzimy, wchodzimy. Czy on rzuci skana, żeby zniszczyć obserwera? Nie, nie rzuci chyba, chociaż... Ach, szkoda, że nie poprzełączał się między stalkerami. Jak się, jakbyś tą miną poprzełączał chwilę, ona by nie wystrzeliła, proby by podjechały i byłby dramat Neeba. Ale i tak uThermal ma prowadzenie. I tak, no już jest taka sama liczba zbieraczy, więc można oczywiście mułami wyjść na prowadzenie i dokładnie to robi uThermal. Już ma trzecią bazę, oczywiście u Neeba jej nie ma. No Neeb chyba musi zrobić jakąś mocne, mocną dwubazówkę. Musi zaatakować za chwilę i liczyć na to, że uThermal się nie połapie. Ale uThermal już nawet ma Combat Shielda. Plus jeden też w drodze. O i nawet pancerz też robi, jedno, też robi jednocześnie. No i jest okienko czasowe, kiedy Neeb będzie mieć przewagę w ulepszeniach, ale czy zaatakuje? No bo stracił Prisma. Gdyby miał Prisma i zaatakował z dwoma kolosami, to chyba dużą szansę by miał na zwycięstwo. No to jest osiem gate'ów, znaczy osiem, zobaczmy jeszcze. Tak, osiem, osiem gatewayów. No ja takim buildem czasami wygrywałem też nawet z bardzo dobrymi zawodnikami. Dwa kolosy, osiem gate'ów, no tylko że nie miałem tylu probek rozwalonych na początku. trzydzieści jeden łącznie. Dużo sentry też tutaj się gra, tak od sześciu, czasami może nawet więcej. Od sześciu wzwyż. Wylot uThermala. Czy Rudy wie, że atak się zbliża? Nie widział kolejnych dostawionych gatewayów w tym miejscu, ale widział tutaj. Teraz Medivakiem może wykona trochę zwiadu. No, Neeb wejdzie, Neeb wiedzie, tu nie ma czołgów kolejnych, miny też nie są da- dalej grane. Zatrzymał się Neeb, a każda sekunda cenna. Czy przeleciał? Tak, przeleciał tym Medivakiem, więc zobaczył te kolejne gatewaye. uThermal już na pewno wie, że będzie atakowany. Robi Sensor Tower. Neeb może nawet nie wiedzieć o tej bazie na górze. Kolejny obserwer się rozstawia. No i teraz świetne wejście na tę trzecią bazę. No myślałem, że Neeb ryzykuje i wszystkim atakuje. A tu nie, jednak chciał ekspować. No ale teraz to tragicznie, tragicznie. Musi, musi, musi coś zrobić. Bo uThermal jest o krok przed nim. Aż się dziwię, że S C V się nie przytulają jeszcze do tego bunkra, jak widzi tym Sensor Towerem, że nadchodzi protoss. Wyłożone, on ucieka na rampę. O, tutaj recall się też odbędzie. A więc jednak rezygnuje. Neeb, wystarczy mu zablokowanie chyba tej trzeciej bazy, a może nawet jej zniszczenie. Chociaż nie, okej, odpuszcza, bo sentry mają chyba za małe obrażenia. O, force fieldy, force fieldy. Ja bym łapał chyba tej, chociaż nie, no jak tu łapać, jak są medivaki, one podniosą w razie zag- <laughs> zagrożenia. Mnóstwo szklarni, mnóstwo przeszkód. Jezu, jaki Benny Hill tutaj się odbywa. Kto tutaj kogo łapie? uThermal próbuje zrobić kanapkę, ale Neeb stara się być jeszcze twardy.
Dobrze, dobrze. Kilka sentry nawet zniszczonych. No proszę, Neeb dalej ma kolosy. Skan zagrany. uThermal chyba trochę się zniechęcił. Czy wyciągnie S C V-ki z tej czy tam? Nie, to już nie ma bazy. Nie wraca ją nawet na pozycję uThermal. Aż dziwne, że Neeb nie robi z powrotem trzeciej, skoro miał takie zamiary wcześniej. Ach, pięknie. Jeszcze go trochę chcę wkurzyć. Troszkę zirytować. Pewnie czeka na ulepszenie do pancerza. Neeb bardzo mądra decyzja. Tak samo uThermal czeka na Ghosta. Świetnie się porozrzucał. No jak tutaj wejdzie Neeb, to z każdej strony będzie atakowany. trzysta sześćdziesiąt w zasadzie Terrana. I znowu nie ma S C V przy bunkrze, więc... O, jakie piękne M P siadły! Wszystko Rudy wyssał. No jak pięknie. I teraz jeszcze S C V. O, kochany, jaką miazgę mu zrobił. Oj, zeloty bez szarży, jakie wolne. Jak mucha w kisielu. O Jezu, o Jezu, te zeloty. Jeju, no, no. Przydatne jak rybie ręcznik w tej bitwie. trzynaście S C V zniszczonych, ale dalej uThermal ma trzeciego orbitala, który mam nadzieję, że zaraz wyląduje, bo tak się przymierza. Dobrze, wylądowałby, ale Neeb się poddaje. G G, piękna gra. Znowu. Ale macie szczęście, aż wam zazdroszczę, że takie gry. O, dobra, nice. Kolejna mapa to Everdream. W górnym prawym rogu uThermal, w dolnym lewym Neeb. Piękna była ta poprzednia mapa, ten początek, to tracenie robotników. Coś cudownego. I widzę, że uThermal znowu będzie stawiać swoje budynki nie w bazie, tylko na mapie. <laughs> Ryba w kisielu? Biorę to. To mi się podoba, to nawet lepsze. Dwie rafinerie. No to oznacza jedno, uThermal szybko zbuduje fabrykę. Chyba że chciałby... Nie no, jak się gra Reapery, to się gra jeszcze dwa raksy, dopiero potem drugą rafinerię, więc to będzie na pewno jakaś fabryka, tylko pytanie, czy szybki starport, czy może jakiś siege tank, czy, czy może na przykład... Chociaż no jak w tym miejscu buduje, to raczej nie będzie to żaden Hellion drop. Znaczy może być, ale, ale mniejsza szansa po prostu. I Zero Signal, mega dziękuję również, pozdrawiam. A dzięki wielkie za pięć dyszek, pozdro. Zero Signal, jeden z pierwszych donatorów kiedykolwiek na kanale. dwa tysiące chyba nawet dwunasty, trzynasty rok, jakoś tak. I cyk, i dalej się zdarzy. Dzięki wielkie. Doskonale. Od moda. Dobra, fabryka jest, Reaper.
No właśnie, miałem powiedzieć, że jeżeli tutaj byłaby ta fabryka, to jest mała szansa na Helion Dropa, ale jak tutaj jest fabryka, no to... Maru już robił taką taktykę, koreański Terran, jeden z najlepszych na świecie. Chyba on to zapoczątkował, tak szerzej, częściej. Robi się trzy Heliony, bez dobudówki przy fabryce i w międzyczasie oczywiście jeszcze Starporta. I w momencie jak wychodzi Medivac, to są mniej więcej trzy Heliony. Wszystko się ładuje i od razu dropuje do Protossa. Ani bez zwiadu, to jest dopiero kaskader. Po co zwiad? Ja na ślepo dam radę, ale Stargate akurat jest dobrą, dobrym pomysłem. Jak zacznie od Oracle, to to się może udać. Ale świetnie, bo teraz uThermal zobaczy Stargate'a i może dostosuje swoją taktykę do tego, co robi rywal. Jednak nie będzie to drop z Helionów, tylko robi Techlaba. Może Cloak Banshee jakaś szybka. Nie, dobra, cyklon, czyli tak trochę bardziej typowo. Znaczy typowo, no też nie typowo, ale... Ale podoba mi się akurat ten cyklon w, w perspektywie walki ze Stargate'em, bo cyklon w zasadzie robi, radzi sobie świetnie z Oracle. No, jeżeli ją dogoni. Jak nie dogoni, może być źle. Robi też podwójnych Marinów. No to jest jednobazówka, albo wejdzie, albo nie wejdzie. Dlatego trochę mnie dziwi, że niby żadnego zwiadu nie wykonuje na Rudego. I jeszcze te budynki, zauważcie, jak są porozstawiane. Idealnie tak, żeby jakimś czołgiem, czy cyklonem, czy piechotą od dołu to atakować. No i to też może ułatwić uThermalowi zwycięstwo. No naprawdę, piękna sprawa dla uThermala. Jedziemy. Oczywiście non-stop się tutaj cyklonów nie robi, chociaż jakby to grał, to może nie wyszłoby tak źle. Uuu, ale jak mu wleci ta Oracle w wydobycie, to co wtedy? No, ale chyba nie wleci. <gasps> I najgorzej wleci. No nie, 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 nie. Oj, to na to, na to, na to. Czemu przez to nie... A nie, to i tak Medivac dałby wizję. A, dobra, sorry. Dobrze, dobrze. Jednak przeżyła Oracle. I cztery S C V do tej całej eskapady. Jedziemy. Neeb już zdaje sobie sprawę ze swojego nieciekawego położenia. Siege Tank, tak jak mówiłem, może atakować struktury. Ach, dobrze podniesiony cyklon, ale no niestety i tak dopiął swego. I teraz ta Oracle ledwo żyje. Musi użyć chyba tej super baterii za moment. Tak, używa, używa i teraz Oracle może atakować, ale nie, teraz wyleciał z zasięgu baterii, nie! O dobra, znowu regenerowana Oracle. Ładnie mikrowane to wszystko. No, udało się pozbyć cyklona, to ważna rzecz. Pytanie tylko, co z resztą? Czy będzie bunkier w ogóle, czy nie będzie? Wydawało mi się, że początkowo miał to w planach uThermal. Atakowany Gateway Cyber, trzy Feniksy, trzy Stalkery, proby do obrony. Dobre podniesienie Siege Tanka, on właśnie szybko niszczy Stalkery, ale teraz tak samo robi Liberator. Pięknie wziął na celownik, no nie no, Rudy, Rudy. Dobrze, z jednej bazy go pocisnął, no nie zrobił zwiadu Neeb. Znaczy zrobił, ale tylko dookoła bazy, ale też nie tam, gdzie były te budynki. Także miazga, miazga, pozdro poćwicz tak zwane.
No i idealnie wyszedł build order uThermala. Klasa. Za chwilę Serral kontra Reynor. E, I no i zapraszam na to spotkanie. Będzie pięknie. Oby tak samo dobrze jak tutaj. Poziom rośnie nam z dnia, z dnia na dzień.